Bo cały blok mikołajkowy zaczyna się właśnie w niedzielę, ale finał jest oczywiście w dniu Mikołaja.
Dzień dobry Państwu. Jest mi bardzo miło zaprosić na Mikołajki.
Prosimy bardzo.
Myślę, że to będą Mikołajki inne od tych, które są już gdyńską tradycją i odbywają się co roku. Zapraszamy na imprezę dokładnie w dniu Mikołajek. Tak, po naradach z panem prezydentem uznaliśmy, że pomimo, że jest to dzień powszedni, to Mikołajki powinny być w Mikołajki. To jest ważne szczególnie dla małych dzieci, a my naszą imprezę adresujemy szczególnie do tych najmłodszych. Zapraszamy więc o godzinie 18 na parking przed Urzędem Miasta, przy Alei Piłsudskiego. Sensacją naszego programu będzie wideomapping, rzecz, która pokaże się w Gdyni po raz pierwszy, ale zaczniemy od krótkiego koncertu. Tak jak mówię, ta impreza przeznaczona jest dla dzieci, poza tym jest dzień powszedni, poza tym spotykamy się po południu, dlatego wszystko będzie zwarte i dość krótkie, ale na pewno intensywne w przeżyciach. Ten koncert będzie w wykonaniu dzieci z niepublicznej szkoły Lokomotywa. To jest szkoła, która w ubiegłym roku zapoczątkowała akcję Dzieci Dzieciom, a akcja ta polega na nagrywaniu płyt z kolendami i później sprzedawaniu ich w sposób, który pozwala na osiągnięcie dochodu przeznaczonego na jakiś dobroczynny cel. W ubiegłym roku przychody ze sprzedaży tej płyty zasiliły Fundusz Dzieci Osieroconych, a w tym roku będą przeznaczone na wsparcie rodzinnych domów dziecka. Inicjatywa jest bardzo ciekawa. Odbywa się zresztą między innymi pod patronatem pana prezydenta Wojciecha Szczurka, a także pod patronatem Radia Gdańsk. Dzieci śpiewają z Towarzystwem Prawdziwych Gwiazd. W tym roku z takich osób najbardziej rozpoznawalnych to pewnie warto wymienić Mietka Szcześniaka, ale jest tam też Robert Friedrich Lica, jest Darek Malejonek, paru innych z gwiazd lokalnych, Czarek Paciorek. Także jest to bardzo fajna akcja, dlatego że oprócz tego, że pozwala zebrać realne fundusze, w ubiegłym roku było to kilkadziesiąt tysięcy, to pozwala też połączyć dwa rodzaje aktywności, takiej zupełnie spontanicznej dziecięcej z taką całkiem profesjonalną i trzymającą muzyczny poziom. Także te dzieci zrobią nam miły wstęp, a po ich koncercie rozpocznie się wideomapping. Pokażemy Państwu wideomapping w reżyserii Mariusza Sławińskiego. To jest jeden z reżyserów, którzy mają największe w Polsce doświadczenie w zakresie wideomappingu. Nie wiem, czy wszyscy z Państwa znają tę technikę. To jest w zasadzie, można już chyba powiedzieć, nowa forma sztuki wizualnej. Polega ona na tym, że z pomocą projektora multimedialnego o bardzo dużej mocy wyświetlamy obrazy na bryle. W naszym wypadku bryłą będzie elewacja tego budynku, w którym się znajdujemy. A jest to technika, która pozwala taką bryłę ożywić. Dlaczego? Dlatego, że ten rzutnik, który wyświetla obrazy, rozpoznaje swoje tło. Dlatego, że wcześniej zostało wykonane bardzo precyzyjne zdjęcie tego tła, a za pomocą odpowiedniego oprogramowania komputerowego mapę obiektu połączono z animacjami, które będziemy wyświetlać za pomocą rzutnika. Sprawia to na przykład, że budynek może robić wrażenie, że się wali, że jest z niego zrywana elewacja, że się porusza, że zmienia się układ okien.
To jest, ja zawsze opowiadając osobom, bardzo ciężko jest opowiadać o czymś wizualnym, dopóki się tego nie zobaczy. Ale zawsze jak opowiadam komuś, kto jeszcze nigdy mappingu nie widział, to porównuję to z dźwiękiem Dolby Surround, który jakiś czas temu był taką wielką rewolucją, bo szliśmy do kina i nagle samolot nam leciał z tyłu głowy i to było niesamowite. To jest podobna rewolucja, tylko że jeśli chodzi o wizję. Zapraszam, przekonają się Państwo sami. Pokaz wideomappingu skończy się spektakularnym zapaleniem lampek na gdyńskiej choince. Wczoraj pogoda pokrzyżowała nam plany, chcieliśmy przećwiczyć jeszcze jedną niespodziankę towarzyszącą temu wydarzeniu, ale ona nadal pozostanie niepewna, bo nie sprawdziliśmy, czy rzeczywiście technologicznie jesteśmy w stanie to przeprowadzić. Natomiast po zapaleniu lampek na choince zaprosimy jeszcze dzieci na spotkanie ze świętym Mikołajem, jednym i prawdziwym i biskupem, a jego towarzysze będą częstować dzieci gorącym kakao i pierniczkami. Zapraszam serdecznie, mam nadzieję, że szczególnie tym najmłodszym będzie się to rzeczywiście bardzo podobało. No i mam też nadzieję, że pierwszy pokaz wideomappingu w Gdyni spodoba się tak bardzo, że ta sztuka zagości tutaj bardziej na stałe.
O przedstawienie się jeszcze prosimy.
Dziękuję bardzo. Katarzyna Gruszecka-Spychała, prezes zarządu Agencji Rozwoju Gdyni.
Dziękuję. Kiedyś pani Katarzyna nam sprowadziła tutaj też takie widowisko, które było czymś zupełnie nowym na skwerze. Pamiętam, na takich z mgły, ścianie mgły, obrazy ruszające się, laserowy pokaz wspaniały.
Tak. Tak.
To była też zupełna rewolucja.
O której się skończy?
Kto był, to widział i pamięta.
Myślę, że około pół godziny.
Ale nie, w sumie od 18 do...
Ja myślę, że to właśnie będzie pół godziny do 45 minut. Proszę Pani, że robimy to dla małych dzieci. Może być bardzo zimno, jest 18, takie przedszkolaki to między 7 a 8 zbierają się do spania. Jeżeli będzie bardzo fajnie, na przykład dzieci będą chciały, żeby śpiewanie trwało dłużej, to przedłużymy. Na wszystko będziemy reagować na bieżąco. Natomiast jeżeli warunki będą z jakiegokolwiek powodu niesprzyjające, to z kolei będziemy się ścieśniać w czasie. Takie pokazy są, proszę Państwa, parominutowe. Tego też nie da się oglądać długo. Także to jest atrakcja, tak jak powiedziałam, bardzo intensywna, ale zarazem krótka.
Zapraszamy Państwa oczywiście na parking, który będzie wyłączony z ruchu i na pewno komunikaty w tej sprawie Państwu przyślemy. Proszę Państwa, a teraz sprawy poważne.